Daniel. Odcinek szósty. Zabawa w chowanego. Dobra, moi drodzy, a teraz pobawimy się w taką znaną grę, czyli grę w chowanego. O, to super! Uwielbiam taką grę w chowanego, kiedy jeszcze byłem małym dzieckiem. Ja też. Zabawa w chowanego to bardzo dobra gra. Potwierdzam to, co Emmet i Piotrowsky mówią. To jest fajna zabawa. A zatem, moi drodzy, wytłumaczę wam teraz zasady, jak się gra w chowanego. No to wytłumacz nam, jak się w to gra, bo jeszcze nie pamiętamy, jak się w to gra, bo wyrzuciło nam to z głowy. Ja też, potwierdzam to, co Emmet mówi. Też nie pamiętam. Możesz nam to wytłumaczyć, Daniel? No właśnie, Daniel, wytłumacz nam, jak się w to gra. Zasady są następujące. Ja się odwrócę i zaczynam liczyć do dwudziestu. A wy chowacie się w różne miejsca, tak żeby was nie zobaczył. Kiedy ja skończę odliczać, to ja was zacznę szukać. A gdy was wszystkich znajdę, to wygram tą grę. I będziecie też zwycięzcami naszej gry. Czy wy rozumiecie teraz moje zasady, które wam opowiedziałem? Tak, Daniel, już teraz rozumiemy, jakie zasady nam wytłumaczyłeś. Jesteśmy gotowi. I ja też. Potwierdzam to, co Emmet mówi. Ja też jestem gotowy. I ja też jestem gotowy, Daniel. Super! No to na co jeszcze czekamy? Zaczynajmy! Emmet, ty liczysz jako pierwszy. Jasne, nie ma sprawy. Uwaga, a zatem liczę. Jeden, dwa, trzy, cztery. Gdzie by się tutaj schować? Dajcie mi, dajcie mi pomyśleć. Aha, wiem, gdzie się tu schowam. Oto w tym zakrytej taśmie. Tam Emmet na pewno mnie nie znajdzie. Na pewno Emmet mnie nie znajdzie. Ha! Gdzie by się tutaj schować? Dajcie mi tu się tutaj zastanowić. Aha! Schowam się tutaj pod chusteczkami. Będzie fajnie.
Tam Emmet na pewno mnie nie znajdzie, bo się tutaj idealnie ukryłem. Gdzie ja się teraz schował? Emmet już prawie kończy odliczanie. Muszę się chyba streszczać, bo inaczej przegram tą grę. O, wiem gdzie się ukryję. Na tym misce z mini kostkami literkami. Idealna kryjówka dla idealnego Daniela. Na pewno Emmet nie znajdzie moją kryjówkę. Nigdy w życiu. osiemnaście, dziewiętnaście i dwadzieścia. Kto się nie schował, ten jest gapą. No i gdzie oni mogą tutaj być? Słyszałem, jak oni tutaj włażą w tej okolicy. Muszę się właśnie się tutaj rozglądać. Na pewno gdzieś się ukrył tutaj przyjaciel. Tylko muszę go znaleźć. Znalazłem cię, Steve. Znalazłem cię. No nic. Próbowałem, ale i tak nie znalazłeś. Podejrzewam, że ktoś ukrył się pod taśmą. Sprawdzę to dokładnie. Znalazłem cię, Piotrowsky. Znalazłem cię. Brawo. Udało ci się mnie znaleźć, mój drogi Emmecie. Zaraz. Czy ja widzę tutaj nogi? Sprawdzę tutaj dokładnie. Ha! Znalazłem cię, Daniel. Znalazłem cię. Brawo, Emmet. Udało się nam wszystkich znaleźć. Bardzo dobrze ci poszło. Jesteś zwycięzcą te, tej zabawy. Jest! Dziękuję, Daniel. Jesteś miłym kolegą. Absolutnie się zgadzam z Emmetem. Ja też. Ależ do usług, chłopaki. Koniec odcinka szóstego. W kolejnym odcinku tajemniczy gość uwalnia kościotrupa z więzienia.